Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z serii Second Brain. E, W poprzednich dwóch odcinkach udało nam się zbudować już pewne fundamenty, jeżeli chodzi o naszego asystenta A I. Między innymi udało się skonfigurować bazę Airtable oraz dwie automatyzacje, które są stworzone wewnątrz naszej bazy danych. Oprócz tego ogarnęliśmy mniej więcej naszą automatyzację, w sumie pierwszy scenariusz w Make'u. O tą część akurat ta część będzie na kolejne lekcje, a dzisiaj obiecałem Wam, że skupimy się na zbudowaniu podstawowych tak naprawdę naszych założeń w VoiceFlow. Powinniście mieć już wybraną i wgrane informacje do Waszej bazy wiedzy. Ja akurat Wam przekazane dwie informacje o fikcyjnej firmie, którą sobie stworzyłem na poczet tego poradnika. No i będę chciał sobie stworzyć prosty workflow, który będzie odpytywał mojego agenta. Agent do mnie będzie zwracał z informacjami i będą to głównie pytania związane z dokumentacją, która została przekazana wewnątrz VoiceFlow. A więc przechodzimy sobie do zakładki Workflows w tym miejscu. Tutaj będziecie mieć na ten moment zawsze stworzoną jeden workflow, który jest, można powiedzieć, tworzony domyślnie przy tworzeniu nowego agenta w VoiceFlow. U mnie widzicie dwa, ponieważ to już mamy przygotowane kolejny workflow na kolejną lekcję, na to nie dzisiaj, to przy następnym razie. Dzisiaj skupiamy się na zbudowaniu takich fundamentów, jeżeli chodzi o komunikację. U Was to prawdopodobnie będzie nazywało się main, ja to nazywałem sobie centrala. Klikacie sobie w to, klikacie Edit Workflow i ukaże Wam się taki widok, może nie taki dokładnie, ale ja sobie to zabiorę na chwilę i powinniście widzieć tylko i wyłącznie samo start. Jak się domyślicie, start oznacza początek konwersacji i wejście w interakcję z agentem, którego zbudujemy, więc zawsze jak ktoś klika sobie widget czatu i odpala się ten cały czat do komunikacji, no to jest właśnie start. Więc scenariusz jest taki, że chcemy, aby nasz agent się przywitał, powiedział się cześć, co tam słychać, czy mogę Ci pomóc. Następnie my zadamy pytanie związane z informacjami o firmie. On nam odpowie, korzystając z wiedzy, która została do niego wgrana. My zadamy pytanie i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę nieskończone będziemy mogli się bawić w taką grę pytanie, odpowiedź. I teraz tak, jeżeli chodzi w ogóle o VoiceFlow i to, jak on działa, jeżeli chodzi o budowanie w nim różnych rzeczy, on opiera się tak naprawdę na takim podejściu modułowym, kart, kart, kartowym, bo tak nazwijmy sobie, czyli będziemy sobie tworzyć poszczególne akcje następujące po sobie w formie takich dymków, do których będziemy używać różnego rodzaju moduły, które są odpowiedzialne za coś. Aby Wam pokazać, w tym miejscu mamy dymek, który zawiera dwa moduły. Pierwszy moduł, ten tutaj, to jest moduł A I, który nazywa się Response Insight A I.
Łapiecie i przeciągacie. To jest model drag and drop. Mam tutaj obok sobie tworzył to, co stworzyłem z prawej strony, żebyście widzieli, jak to działa. Czyli wchodzimy sobie w to miejsce. No i tutaj, jeżeli chodzi o Response A I, jest to moduł, który generuje odpowiedź na podstawie dostarczonych informacji. Więc zobaczcie sobie, że macie data source i macie do wyboru A I model albo knowledge base. E, różnica jest taka, że A I model korzysta z swoich wewnętrznych zasobów, natomiast knowledge base jest to A I model plus jeszcze informacje, które mamy w naszym knowledge base. Tak naprawdę potrzebujemy zbudować przywitanie się. Nie potrzebujemy tego informacji z knowledge base, wystarczy nam sam A I model. No i musimy jeszcze tutaj prompt przygotować, żeby wiedział, co ma napisać. Tutaj mamy prompt settings, tu wybieramy sobie model, który ma odpowiadać, generować informacje. E, u mnie to jest e, G P T cztery o mini, temperature na max tutaj wrzuciłem i max token wrzuciłem tutaj trzydzieści pięć. Mam tutaj jeszcze system prompt. Więc pozwolę sobie wejść w uzupełniony moduł, żeby tego nie przepisywać. Czyli mamy prompt, który informuje go, żeby napisał wiadomość, w której się przywitasz i pytasz, w czym możesz pomóc. Jest tam kilka zasad, między innymi to, że możesz wrzucić emoji, że wiadomość ma być w formie nieformalnej, lekkiej i żeby pamiętał, że to jest komunikacja na czacie, żeby nagle nie stworzył wam maila, który będzie miał strukturę dzień dobry i na końcu pozdrawiam serdecznie. I mamy jeszcze system prompt, który informuje, że nasz model jest asystentem w firmie, który odpowiada na zadane pytania, zgodnie z posiadaną wiedzą i tak dalej, i tak dalej. Więc dzięki temu wygeneruje nam się tutaj przywitanie oraz pytanie, w czym może pomóc nasz agent. Oczywiście nie musimy korzystać z takiego podejścia. Moglibyśmy stworzyć sobie, korzystając z, z kategorii Talk, z modułu Message, po prostu wiadomość, która by zawierała, zawierała po prostu informację mm, w stylu cześć. Oj, oj, oj. Ok, czyli cześć. Czym mogę Ci pomóc? Ok. Tylko że w tym wypadku za każdym razem widzicie tą samą, tą samą informację. To trochę słabo wygląda. Fajna jest jakaś różnorodność, jakaś kreatywność w tym wszystkim. Dlatego daje nam to między innymi moduł Response A I, który za każdym zgeneruje inne przywitanie, inną wiadomość. Ok, jest też inna możliwość, aby w module Message wykorzystać tak zwane wariacje, czyli stworzyć sobie na przykład inną wariację tej wiadomości, to był hej, co tam, czym mogę Ci pomóc. Tak, moglibyśmy mieć zamiennie, były losowane, która jest wybierana i pokazywana. Możemy też skorzystać sobie z wygenerowania takich wariancji za pomocą A I, czyli wybieramy sobie Generate five Variants i zwracamy do pięć różnych wariancji naszej wiadomości. Więc jak widzicie, są różne sposoby, różne podejścia w VoiceFlow. Więc zostaniemy sobie przy tym. Ok, czyli na razie mamy tak. Ktoś rozpoczyna rozmowę, wyświetla mu się wiadomość w stylu cześć, co tam, czy mogę Ci pomóc?
I no tu następuje interakcja z drugiej strony, tak? Czyli sprzężenie zwrotne. I teraz my jako użytkownik krańcowy będziemy pisać: cześć, potrzebuję informacji na przykład o procesie reklamacji w naszej firmie. E, więc aby nasz agent mógł zebrać informacje, które przekazał mu użytkownik, musimy korzystać z jakiegoś innego modułu. No jak zauważyliście, z lewej strony mamy kategorię Talk i mamy kategorię Listen. Więc tutaj możecie się domyśleć, że tu będziemy mieli moduły, które zbierają informacje ze strony użytkownika. My tutaj sobie bierzemy buttons, tutaj sobie wrzucimy i zapewne widząc nazwę buttons spodziewacie się jakichś przycisków, które będziemy sobie tworzyć, ale nie. Ten moduł ma bardzo fajną opcję, że oprócz tego, że możemy tam te przyciski dodać, a przyciski będą definiowały troszkę, co ma się zadziać, użytkownik tam może mieć przycisk, nie wiem, przejście do reklamacji, przejście do rozmów o produktach i tak dalej. Ale oprócz tego, jeżeli ktoś nie naciśnie tych przycisków, tylko wpisze coś, to automatycznie ten moduł stara się sparsować kontekst pytania użytkownika do intencji, które są wewnątrz niego zbudowane. Temat intencji będzie przerabiany w kolejnych odcinkach, gdzie będziemy budować moduł związany z spotkaniami. Na ten moment, jeżeli zadamy mu jakieś pytanie, a on nie ma żadnych intencji, no to nie nastąpi niedopasowanie i wybierze tak zwaną ścieżkę no match, czyli brak dopasowania. I właśnie o to nam chodzi, ponieważ potem będziemy sobie rozbudowywać, nam się to przyda, a w tym momencie, kiedy mamy tak naprawdę brak dopasowania między pytaniem ze naszej strony, a intencjami, które są wbudowane wewnątrz VoiceFlow, przekieruje nas do ścieżki no match i o to nam chodzi. I w tym momencie przekieruje nas do kolejnego modułu, który jest tutaj. Ten sobie usunę, będziemy sobie tutaj obok tworzyć ten sam tutaj. Znowu sobie wybieramy response, response N A I i w tym momencie będzie troszkę to inaczej zbudowane, zobaczcie sobie. Czyli mamy już data source, którym jest knowledge base, ponieważ tu będą pytania zadawane bezpośrednio do dokumentów firmowych i bazy wiedzy. I tutaj mieliśmy prompt, a tu mamy question. Question mamy wrzuconą jakąś zmienną, zmienna jest w nawiasach klamrowych i ona nazywa się last utterance. Co to znaczy? Last utterance jest to wbudowana zmienna w VoiceFlow, która magazynuje zawsze ostatnią wiadomość od użytkownika. Czyli przed chwilą zadaliśmy pytanie i to pytanie automatycznie zapisało się w zmiennej last utterance. I wykorzystujemy ją w tym momencie do tego, aby symulowało to pytanie do naszej bazy wiedzy i wyciągnęło informację. Więc jeżeli spytaliśmy o kwestię procesów reklamacji, to te informacje trafią do bazy i dostaniemy zwrotnie informację o procesie reklamacji, o ile one są, występują w tej bazie. Oczywiście musimy dać instrukcje, które będą służyły do wygenerowania odpowiedzi, czyli mamy informacje, które otrzymamy w naszej bazy i instrukcja, która mówi, że twoja dotychczasowa rozmowa to. I to mamy kolejną zmienną V F Memory, czyli Voice Flow Memory, czyli pamięć VoiceFlow. I to jest pamięć, jeżeli chodzi o rozmowę, czyli to jest taka historia rozmowy, dziesięć ostatnich wiadomości między VoiceFlow a użytkownikiem, tak aby znał kontekst tego, co się dzieje.
E, zawsze zmienne wewnętrzne, są ogólnie zmienne w VoiceFlow są w nawiasach klamrowych. Tak, czyli jak sobie klikniemy nawias klamrowy, to wyskoczy mi wiele różnych zmiennych. No i teraz tak, trwa dotychczasowa rozmowa, tak żeby wiedział, jaka była rozmowa. I tu mam tak, odpowiedz na pytanie pracownika zgodnie z informacjami, które posiadasz. Tak, czyli informacje są tutaj. Zasady są następujące. Znowu to emoji, znowu, żeby forma nieformalna, znowu, że to jest komunikacja w czacie, ale dodaliśmy jeszcze informację, żeby pisał e, a, żeby pisał zwięźle i konkretnie. Czemu zwięźle i konkretnie? Wiadomości na czacie charakteryzują się tym, że to ma być krótka wymiana informacji, jeżeli tak przyjmujemy. E, a z drugiej strony też chodzi o to, że mm, korzystamy tutaj z modeli A I, które generują za każdym razem odpowiedź na podstawie ilości zużytych tokenów, a my płacimy VoiceFlow za tokeny. Między innymi konto za pięćdziesiąt dolców na VoiceFlow ma do miesiącu do wykorzystania dwa miliony tokenów. Więc jeżeli będziemy dawać tutaj duże limity, jeżeli chodzi o tokeny, to łatwo to możemy wyczerpać. sto dwadzieścia osiem tokenów to jest tak mniej więcej sto znaków, coś takiego. Więc jeżeli oczekujesz, że agent ma ci zwracać bardzo rozbudowane informacje, elaboraty, no to oczywiście zwiększ sobie tutaj na przykład do tysiąca, jeżeli chodzi o ilość tokenów. Ale często te mniejsze ilości wystarczają, jeżeli potrzebujemy zwięzłej i konkretnej informacji. Które mamy jeszcze do wyboru, to mamy tak, not found path. Możemy sobie ustawić, czy w momencie, kiedy nie znajdziemy odpowiedzi w naszej bazie danych, będziemy przechodzili do tej ścieżki dalej. Mamy override prompt settings. Możemy tutaj sobie zmienić ustawienia modelu L L M, który jest używany do wygenerowania odpowiedzi. Standardowo jest tutaj wrzucony model, który jest używany w naszej bazie wiedzy, więc tutaj możecie go zmienić. Ja to sobie wyłączę, bo nie potrzebuję tego. No i to tyle, jeżeli chodzi o Response A I, kiedy wybieramy sobie Knowledge Base. Tutaj znowu wrzucamy model, moduł e, buttons, to miejsce. I mam tutaj znowu listen for intent, czyli po wygenerowaniu odpowiedzi znowu szukamy, oczekujemy na odpowiedź z perspektywy użytkownika krańcowego. Więc w tym momencie skończyliśmy taki bardzo prosty scenariusz, jeżeli chodzi o pytanie, odpowiedź, pytanie, odpowiedź. I tak między innymi tutaj możemy się tym przerzucać, czyli w tym momencie możemy sobie kliknąć run, kliknąć run test i zadać pytanie. Ok, czyli teraz tak, wygenerował nam wiadomość, cześć, jak się masz, czy mogę Ci dzisiaj pomóc? Jesteśmy tutaj, teraz ja klikam cześć, jaka jest historia naszej firmy, klikam Enter. Teraz stąd przechodzimy sobie tutaj, on generuje informację, którą wygenerował w kleju i znowu słucha naszej wiadomości, nasłuchuje naszej wiadomości, nasłuchuje na intencje. Więc jeżeli teraz damy mu pytanie, hmm, które na przykład będzie troszkę poza jego obecną wiedzą, przykładowo, ok, dzięki, a jaki jest nasz największy klient? Trochę literówek, ale tak sobie da z nimi radę.
I mamy informację, nie mam informacji na temat naszego naszego klienta, czyli nie halucynuję, odpowiadam zgodnie z prawdą, czyli nie przekazuję mu takiej informacji, ja to potwierdzam, nie przekazałem takiej informacji, więc nie możemy odpowiedzieć. Ale widzicie na przykład tutaj, że uciął się w trakcie zdania, więc ilość tokenów sto dwadzieścia osiem, na przykład moglibyśmy zmienić na większą i to zmienialiśmy w tym miejscu. Ciężko, teraz dobrze było daję na przykład trzysta i otrzymamy dwa razy większą wiadomość. Znaczy on nie za każdym razem generuje takiej dużej wiadomości, jak ma więcej tokenów, ale po prostu nie przerwie mu w trakcie, tak? Jeżeli chodzi o ilość tych tokenów. No i teraz taki, mamy wygenerowany taki bardzo prosty scenariusz, który chciałem pokazać, jak się w ogóle buduje tego typu scenariusz w VoiceFlow. Ok, ale jak go teraz używać? Czy za każdym razem muszę wchodzić na VoiceFlow, wchodzić tutaj na scenariusz, klikać Run, rozmawiać sobie? Nie do końca. Po pierwsze, kliknijcie sobie na Publish. Wpiszcie sobie wersję waszego systemu, na przykład, nie wiem, jeden. Klikacie Publish. Wszystko ładnie opublikuję. Tutaj mamy pasek wczytywania się. Przyda się mu chwilę. Ok. No i teraz klikamy sobie Embed Widget. I tu mamy kod, za pomocą którego możemy osadzić naszego agenta na naszej stronie. Tutaj jest cała kustomizacja, wybranie kolorów, loga i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz tak, możecie sobie stworzyć na swojej stronie firmowej e, niepubliczną stronę, gdzie tego agenta wrzucicie i potem udostępnicie w zespole, żeby każdy miał do niego dostęp. Aczkolwiek jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, wasz dział I T jest bardzo zainteresowany problemem z drukarką. Może nie macie po prostu swojej strony jeszcze, a pracujecie nad tym, ale w tym momencie nie macie, to możecie skorzystać z darmowego rozwiązania od Google'a. Czyli będziemy musieli teraz sobie przejść na nasz dysk Google'a. A jeżeli szukasz gotowych scenariuszy, które możesz łatwo i szybko implementować do własnych narzędzi i móc w pełni korzystać od razu z budowanych przez nas automatyzacji, to koniecznie sprawdź naszą społeczność na platformie Skool o nazwie Rozwój Biznesu plus A I. W tym momencie naszej spo-, zamkniętej społeczności jest sto pięćdziesiąt dziewięć osób, w których skład wchodzą przedsiębiorcy, specjaliści, eksperci, którzy są sfokusowani na tym, aby budować i automatyzować własne przedsiębiorstwa, swoją codzienną pracę. W zakładce Classroom znajdziesz dostęp do wszystkich naszych nagranych materiałów, gdzie masz między innymi dostęp do kursu fundamentów z Make'a, znajdziesz różnego rodzaju scenariusze automatyzacji dla różnych branż i między innymi są nasze takie flagowe poradniki jak Content Machine, generowanie leadów czy Second Brain, jak i ostatni dodany też poradnik z automatyzacji rolek.
Oprócz tony ciekawych materiałów i poradników znajdziesz również dostęp do społeczności i forum, na którym każdy może zgłaszać swoje pomysły, jak i też te problemy, które często się pojawiają podczas budowania automatyzacji. A to, co nas wyróżnia, to jest to, że każda osoba, która zgłosiła się do nas z jakimkolwiek problemem, zawsze znajdowała na nie odpowiedź i wsparcie z naszej strony. Dołącz już dziś i skorzystaj z kilkunastu gotowych scenariuszy, jak i kilkadziesięciu materiałów wideo. Google'a. Jak macie na dysku Google'a, klikacie sobie New, wybieracie More, następnie Google Sites, klikacie Embed, Embed Code, ten kod, klikacie Insert, to Wam się wkleja, można tutaj sobie rozszerzyć, żeby to lepiej wyglądało potem, trochę w dół. Klikacie Publish. Tutaj musicie sobie stworzyć adres strony, oczywiście nie od W W W, tylko to, co będzie pod tym miejscu. Czyli przykładowo niech to będzie S B jako Second Brain, myślnik dwa zero dwa cztery. Nazwy takiej nie ma. Klikam Publish. Opublikowało się. Wchodzę tutaj, klikam View Publish Site. No i macie opublikowanego waszego agenta. Macie do niego teraz dostęp. Oczywiście dostęp ma tylko osoba zalogowana na waszym koncie Google, więc jest on dostępny dla Was, bądź jeżeli korzystacie z workspace'ów na Google, to dla każdej osoby, która jest w waszym workspace'ie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek i budowę takich fundamentów, jeżeli chodzi o VoiceFlow. W kolejnym odcinku będziemy się skupiać już na ciekawszych rzeczach, bardziej zaawansowanych, bardziej użytecznych. Między innymi będziemy tworzyć sobie już tą część, gdzie będziemy angażować mm, nasz Second Brain, naszego agenta, w wsparcie nas w zakresie spotkań z klientami, tylko mówię o tych, tych co już były, nie tych, co będą, czyli będzie miał dostęp do wszystkich informacji z naszych spotkań z klientami, które mieliśmy, notatek, co się wydarzyło, jakie tam były ustalenia, i będziemy mogli go wypytywać na przykład o to, czy na ostatnim spotkaniu rozmawialiśmy o tym i o tym, bo nie pamiętam, albo że konstruuję maila do klienta, a spotkaliśmy dwa tygodnie temu, a nie wiem konkretnie, czego on potrzebuje. Pamiętam, że coś tam wspominał, ale nie pamiętam konkretnie co. Będziemy mogli naszego agenta zapytać i on nam odpowie, ponieważ będzie miał do tego dostęp. Więc w kolejnej odcinkach skupimy się na zbudowaniu takiej nowej ścieżki. Będziemy pracowali w Make'u, trochę w Airtable, a najwięcej będziemy w VoiceFlow tutaj tworzyli, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Więc to wszystko na dzisiaj. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!